Porozmawiamy o tej siedzibie. Co złego jest w tym, że z, dobrowol-, z dobrowolnych wpłat osób fundacja buduje sobie siedzibę, no jakoś funkcjonować musi.
Kłamstwo jest złem. Tak mi się wydaje. No jeśli ktoś zapewnia, że to jest tak, jakby założyć zbiórkę albo zrzutkę na dziecko chore na raka, albo na wózek inwalidzki dla dziecka.
Mhm.
A na...
Ale półtora procent nie jest zbierane konkretnie na dzieci,
Na dzieci.
Nie, no panowie, no słysz...
tylko na cele statutowe fundacji.
Dobrze, zawsze jest informacja, że za ten kupimy sprzęt i tak dalej. Ale jeszcze raz, jeśli ktoś mówi, że będzie... Cel statutowy Fundacji WOŚP jaki jest podstawowy?
Ale, ale ja, oprócz celów statutowych.
No, pomoc. Tak, ale żeby, żeby wykonywać cele statutowe, fundacja musi działać. Musi albo wynajmować sobie lokal, albo musi go sobie zbudować.
Okej, ale jeśli... jeśli
Panie Piotrze, przepraszam, mam pytanie. Czy pan kiedyś przeznaczał swoje pieniądze na y, jakąś fundację? Nie, czy pan pomaga ludziom wrzucając, tak? Tylko czy pan na przykład przy, posługuje się przekazami bankowymi, przelewając jakieś pieniądze, jakąkolwiek dowolną fundację?
no w tej chwili prowadzę zrzutkę na rzecz fundacji.
To jest in, widzi pan, bo ja na przykład, owszem, pro, y, mam stałą darowiznę i jednej z fundacji daję nie na cele statutowe, tylko na cele organizacyjne. Właśnie dlatego, żeby oni mieli za co zapłacić rachunki za prąd.
Dobrze, panowie, zróbmy, zróbmy inaczej.
To nie jest problemem.
Pamiętacie?
Natomiast jedno chcę przyznać tutaj punkt dla Piotra Wielguckiego, bo jeśli wejdziemy na stronę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i znajdziemy informację o, o wpłacie tego podatku, no to między innymi brzmi to tak.
Zróbmy inaczej, dobrze. Bardzo prostą. O jeden procent podatku?
trzydziestego kwietnia mija termin złożenia deklaracji P I T za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wszystkich chętnych do wspierania najwyższych standardów leczenia dzieci i całorocznych programów medycznych zachęcamy do przekazania swojego półtora procent podatku na rzecz naszej fundacji.
No więc właśnie.
Z tym, że to, to jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a nie z tamtego okresu.
Dobrze, panowie, inaczej. Słyszeliście kiedykolwiek z ust Jerzego Owsiaka albo Fundacji WOŚP? Jesteśmy uczciwi, jesteśmy transparentni. W tym roku półtora procent przeznaczamy na siedzibę. Proszę, zasilcie nas. Albo w tym roku wydamy dziesięć baniek na przystanek Woodstock. Czym to się różni, proszę panów, z tym, kiedy robicie, jeszcze raz to powtórzę, zbiórkę na chore dziecko, a później za tą kwotę robicie bibę albo wesele. No przecież to jest analogiczna sytuacja.